Cześć, witajcie, ja jestem Mikołaj, a w dzisiejszym odcinku kontynuujemy serię od zera do pięćdziesięciu tysięcy w Brawl Stars. Jest to już kolejny odcinek, do tego zostawcie trzydzieści łapek w górę, a jeżeli wbijemy pięćdziesiąt łapek w górę, to uwaga, uwaga, będę wbijał kolejną postać na dwudziestą piątą rangę. W dzisiejszym odcinku, jak sami możecie zobaczyć, wbiłem cztery tysiące pucharków. Zaproszę Was do znajomych, wbijemy swoją pierwszą dwudziestą piątą rangę na zerowym koncie oraz odblokujemy sobie kilka nagród oraz kilka nowych postaci. Także bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Okej, jak sami możecie zobaczyć, zaprosiło mnie aż dziewięć osób, także je już pozdrowię i zaakceptuję. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Krystian, Karo, Dawidek, Mona, Psyche, Błażej, no jakiś tam, Dawid i Zain. Dziękuję Wam bardzo, jest nas, uwaga, uwaga, sześćdziesięciu pięciu, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie, dlaczego Aranix jest związany z tym odcinkiem. Także bez przedłużania zapraszam Was do meczu o dwudziestą piątą rangę. Dobra, także lecimy, słuchajcie, mamy mecz o dwudziestą piątą rangę. Gram z osobą, która ma pięćdziesiąt trzy tysiące, ale jest to jej drugie konto. Także i tak mu bardzo Cię bardzo pozdrawiam, Aranix, bo to jest Aranix, czyli osoba, która ma najwięcej pucharków, jeżeli chodzi o moich znajomych, także pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i pozdrawiam jeszcze jedną osobę z mojego klubu X U W X za to, że pomógł mi w nagraniu shortsa. Także okej, skupmy się, żebyśmy wbili pierwszą dwudziestą piątą rangę na tym nowym, zerowym koncie Herobrine pięćdziesiąt ka. Dobra. Zaczynamy, okej. No zobaczcie, praktycznie to było tak, że ja tym Edgarem grałem tak, że od zera do dwustu grałem na solo. Od dwustu do pięciuset grałem na napadzie sam z randomami. Sobie wyobraźcie, że e, <laughs> widzicie, co on robi? Niesamowite. E, no i grałem tego napada i praktycznie ciągle wygrywałem, ciągle miałem gwiazdę gry. Od, od około sześćset pucharków aż do teraz grałem solo, a teraz gram duo, także naprawdę dziękuję Ci bardzo, że wbijasz ze mną, e, królu legendzie, czyli Araniksie. Dziękuję Ci bardzo, że mi pomagasz, bo naprawdę no miło ze strony, bo naprawdę fajnie, że mamy szansę teraz wbić tą rangę. Okej, top pięć dalej, ale wierzę w to, że się teraz to uda. Bo naprawdę cieszę się bardzo. Okej, mamy tutaj trzy, to są, dobra, to są nasze darmowe parcubesy, nice. Bardzo dobrze, dobra, jest dobrze, super, top cztery, mamy po osiem. Także mamy wielką szansę, tylko żeśmy teraz tego nie zwalili. Dobra, nice, jeden ginie. Ja se to wezmę. Okej, on zablokował klona od Leona, okej. Okay. Maisie tutaj jest, dobra, nie wiem, czy skakać. Dobra, robię tak. No i bardzo dobrze, mamy top trzy, więc zostało jeszcze jedna drużyna i będziemy mieli dwudziestą piątą rangę na Edgarze. Piszcie w komentarzach, czy chcecie kolejną dwudziestą piątą rangę i pamiętajcie, że pięćdziesiąt łapek w górę to kolejny odcinek pięćdziesiąt łapek w górę to będzie odcinek z wbijania kolejnej dwudziestej piątej rangi. Albo na szelce może także, okej, mamy oficjalnie dwudziestą piątą rangę i mamy to! Mamy wbitą dwudziestą piątą rangę. Pamiętajcie, pięćdziesiąt łapek w górę i lecę z kolejną dwudziestą piątą rangą na moim koncie. czterdzieści błyskotek. Niesamowite. No, praktycznie to jest niesamowite. Niby to jest normalna rzecz, ale wbicie dla mnie na tym nowym koncie jest coś niesamowitym. To jest coś niesamowitego, zobaczcie na moje konto. To są piąte, szóste, dziesiąte, dwunaste rangi, a to jest dwudziesta piąta ranga na Edgarze. Dziękuję wam za wsparcie, naprawdę super. Także my przechodzimy do odebrania nagród. Także dziękuję wam bardzo, Królowi Legendzie, dziękuję Alaniksie, a my przechodzimy do odblokowywania nagród. Okej, także już przechodzimy do odblokowywania nagród. Jeszcze was zapraszam do klubu Team Koczek, ponieważ do niego wróciłem i niestety, jak sami możecie zobaczyć, mega, no mega, mega świnka niestety nie jest napełniona, ale jeżeli przyjdziecie pomóc, to bardzo wam dziękujemy. Na pewno będzie opening z karnetu zadymiarskiego, także już tego się spodziewajcie. Srebro jeden na poziomie mistrzowskim Edgara już także jest. Także my przechodzimy do odblokowywania nagród. Dobra. Em, no to pierwsze rzeczy to jest dwieście monet. Potem mamy punkty mocy, co ciekawe. Ok, trzysta monet. No i mamy pierwsze kredyty, które dadzą nam nowego, epickiego zadymiarza. Jest to Frank, także bardzo dobrze. Jest to już czwarty, czwarta postać z Epika. Teraz odblokowywujemy mitycznego. Dobra. Ja se chyba tarę wezmę, bo to będzie najlepsze. Jeszcze mamy przecenę, także chyba ułatwienie mamy. Dobra, no to lecimy dalej. dwieście pięćdziesiąt monet, podwajacze, podwajacze żetonów, następnie trzysta kredytów do tary, czyli już mamy prawie dwie trzecie. Punkty mocy do dowolnego zadymiarza, dwieście monet i na końcu mamy najlepszą rzecz, czyli pięćset kredytów chromatycznych. Ok, my sobie kupimy postać, która będzie legendarna w przyszłym sezonie. I będzie to postać, uwaga, uwaga, Surge. Dlatego musimy go kupić, żeby oszczędzić trzy tysiące osiemset kredytów. Bo najnowsze karnety na pewno już nie będą za gemy. Także kupuj, będzie, kupujcie ten karnet, ten karnet musicie kupić zdecydowanie, ponieważ no, potem tych chromatycznych już nie będzie. Ok. No to w podsumowaniu mamy dwudziestu trzech zadymiarzy. Wbiliśmy pierwszą dwudziestą piątą rangę na tym zerowym koncie. W przyszłym odcinku na pewno otworzę mega świnie na moim głównym koncie lub na tym. Więc pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, żeby wbijać kolejną dwudziestą piątą rangę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Dziękuję, do usłyszenia, no i cześć.